Dzień dobry widzowie, właśnie chciałem dla was nagrać film, ale okazało się, że Roblox ma teraz awarię, kiedy to nagrywam, więc dzisiaj zamiast Robloxa będziemy sobie oceniać gry, które mamy na Robloxie. Ja z jakiś pół roku temu już robiłem taki odcinek, a teraz dodałem też nowe gry i zobaczymy, jak dużo się zmieni w mojej ocenie przez te pół roku, więc oglądajcie do końca i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć super filmów, bo naprawdę bardzo warto wszystkie odcinki oglądać. A my zacznijmy oceniać gry, mamy ich naprawdę bardzo dużo, prawie 200 gier z tego, co liczyłem. I mamy tutaj kategorię arcydzieło, bardzo fajna, fajna, średnia, słaba i tragiczna i nie grałem. I właśnie według tego będziemy oceniać, więc zaczynamy. Pierwsza gra to jest Pet Simulator 99. No w sumie spoko, bo jakby gdyby nie Pet Simulator 99, to prawdopodobnie ten kanał by nigdy nie powstał, bo to właśnie jako pierwsza gra, którą nagrałem właśnie na tym kanale, to było Pet Simulator 99, więc dajmy na fajną, bo w sumie lubię tą grę w miarę. Nie grałem już naprawdę bardzo, bardzo długo, ale no pierwsze odcinki, tak naprawdę pierwsze kilka odcinków właśnie były z tej gry na tym kanale. Kolejna gra to jest chyba Dress to Impress. Ostatnio bardzo dużo gram w Dress to Impress, ale nie na odcinkach w sumie. Ale nie wiem, no czy zasługuje na bardzo fajne? Raczej nie, dałbym na takie fajne po prostu. No fajne to myślę, że zasługuje. I też błagam widzowie, nie hejtujcie mnie w komentarzach. Jak nagrywałem taki odcinek kiedyś, to zhejtowaliście mnie po prostu niektórzy, bo oceniłem gry nie według was, a po prostu to jest moje zdanie i ja oceniam tak jakby wiecie, tak jak ja uważam, więc mam nadzieję, że mnie nie będziecie hejtować. Dobra, kolejna gra to jest Pet World. No w sumie nie znam tej gry za bardzo. Grałem w nią z rok temu i to było takie, wiecie, jednorazowo w sumie, jednorazowo po prostu grałem. Dajmy sobie na słabą, bo w sumie nie wiem, nie zaciekawiła mnie ta gra jakoś tak bardzo. Polish Car Driving, okej, bardzo lubicie tą grę, ja też bardzo polubiłem. Nie wiem, dlaczego z niej nie nagrywam odcinków, jak miałem w ogóle nagrywać czasami, ale dawno nie nagrywałem. Może wrócimy do tej gierki, bo jest w sumie bardzo fajna i damy ją na bardzo fajną. Tej gry to w ogóle... Tu jest Poland Heaven, tu jest Poland Heaven, moja gra, dobra, ale to zaraz. Tej gry to w ogóle nie znam, nie grałem, pierwsze widzę. To tak samo. Dobra, mamy Poland Heaven, w ogóle jest ikonka z nowego update'u, więc ja bym ją dał na, no na arcydzieło, no bo to jest moja gra jednak, co nie? Uważam, że jest ona bardzo dobra, jeżeli ktoś nie zna, to sprawdźcie sobie Poland Heaven na Robloxie. To jest brookhaven RP, tylko że z darmowymi Game Passami. Ostatnio dodaliśmy właśnie te ogromne domy. Na Brookhaven one są za 800 robuxów, a w naszej gierce macie je totalnie za darmo, więc sprawdźcie sobie, niedługo będzie odcinek z tej gry też. Tutaj mamy jakieś autko, chyba wiem mniej więcej, co to jest za gra. To jest takie coś, że się jedzie wagonikiem ze swoim przyjacielem, tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie grałem w to nigdy. Daję na... nie grałem, bo nie grałem, <laughs> więc w sumie ciężko mi ocenić tą grę. Tego to w ogóle nie znam, tego tak samo. To jest chyba Dusty Trip, czy coś takiego. Grałem w to raz i mi się w ogóle nie podobało, więc daję na tragiczną, bo szczerze nie wiem, nie rozumiem, co jest takiego ciekawego w tej grze. Na pewno znajdzie się ktoś, kto mnie zhejtuje po tym, co właśnie zrobiłem, bo wiem, że dużo osób lubi właśnie tą grę, ale no nie wiem, ja jakoś tak nie przepadam za nią. Dobra, tego to w ogóle nie znam, daję, że nigdy nie grałem. Blox Fruit, okej. To jest też właśnie dziwne, ponieważ ja w ogóle nie rozumiem, jak ludzie mogą grać w tą grę. Ona jest taka popularna, ja ją daję na tragiczną. Zobaczcie na tą grę w ogóle. Dobra, to jest awaria Robloxa, więc wam nie pokażę, ale zobaczcie, jak ta gra wygląda. Czy wy widzicie tą grafikę w ogóle? Widzicie te ikonki tutaj? Przecież to wygląda tragicznie. A ta gra ma chyba 300 tysięcy graczy średnio, a przecież ona wygląda jakby, nie wiem, jakby powinna mieć 1000 graczy. Nie wiem, nie rozumiem, jak ludzie mogą w to grać, tak szczerze mówiąc. Dziwne akurat dla mnie. The Mimic, okej, to jest horror.
Nigdy w to nie grałem, w ogóle wiem, że dużo osób z was pisze, żebym grał w horrory. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał horrory, bo wiem, że lubicie straszne filmy, ale nie wiem, czy tak jak będę grał na przykład w horrory, to też będziecie chcieli. Napiszcie w komentarzu, to będę serduszkował, co wy o tym sądzicie. No nie grałem w to nigdy, więc daję, że nie grałem. Crossroad, okej, to jest jedna z najstarszych gier na Robloxie, ona chyba powstała w 2008 roku. Nie wiem, nie grałem w to nigdy, daję na słabą, chociaż nie wiem, no. Chociaż to chyba w ogóle nie jest oryginalna gra, w sensie to jest jakaś taka, wiecie, jakby odnowiona wersja. Dobra, nie wiem, daję, że nie grałem po prostu. Doorsy, no to w sumie Doorsy ostatnio miały update, ale ja w to nie grałem. Doorsy grałem tylko raz i to bardzo krótko, nie spodobały mi się. Daję na słabe, chociaż nie wiem, no bardziej bym dał, że nie grałem, bo nie miałem jakby okazji poznać tej gierki jeszcze tak dobrze. Dobra, daję, że nie grałem. Katalog Avatar Editor, no dobra, bardzo fajna gierka, bo tam możemy sobie za darmo itemki jakieś zdobyć i przetestować, więc to jest akurat spoko. Epic Mini Games, jak byłem dzieckiem, to bardzo dużo w to grałem, daję na fajne, bo tutaj dzieciństwo mi ta gra stworzyła. Jailbreak tak samo mi stworzył dzieciństwo, teraz mamy Jailbreaka, ale nie wiem, Jailbreak się zepsuł ostatnio, więc przez to, jakby się tak nie zepsuł, to bym dał na arcydzieło pewnie, ale dam na średnią teraz, bo przez to ostatnie update'y to tak średni teraz jest ten Jailbreak. Map City, no kurczę, muszę dać chyba na arcydzieło, jak byłem dzieckiem, to tak naprawdę cały czas w Map City grałem, miałem chyba, nie wiem, byłem chyba jednym z najbogatszych graczy tam. Adopt Me, nigdy tej gry nie lubiłem, daję na słabą, jakoś nie wiem, nigdy nie przekonała. Ej, dobra, <laughs> to jest gra, ja wam coś muszę pokazać. To jest gra, nie pamiętam jak ona się nazywała ogólnie, daję ją na średnią, ja z niej nagrałem odcinek 2 lata temu, to był jeden z pierwszych odcinków, jakie wrzuciłem na główny kanał, bardzo dawno temu i w ogóle muszę wam to pokazać. Dobra, wejdźmy sobie na mój główny kanał, wejdźmy na filmy najstarsze i to jest, widzowie, czekajcie, o, ten film. Dobra, to jest jeden z pierwszych filmów. Okej, za niecały tydzień, kiedy to nagrywam, będzie mijały równe 2 lata, odkąd wrzuciłem ten film i chcę wam pokazać, jaki ja miałem wtedy głos śmieszny, w sensie, nie wiem, to trochę żenujący jest, ale no posłuchajcie sobie.
Z tej strony Ercio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, no i
No Jezus Maria, jak to już w ogóle brzmi, to jest jakaś masakra. Wy słyszycie, jak ja mówiłem? Ja byłem jakiś taki, nie wiem, cichutki i w ogóle niewyraźnie mówiłem. No sobie pierwsze filmy każdego youtubera są takie dziwne w porównaniu do tych nowych. Dobra, mamy Bedwarsy, nigdy w to nie grałem, ale oglądałem. No nie wiem, dam na średnie w sumie, albo no dobra, na średnie, niech będzie. Tego to w ogóle nie znam, nie grałem, to tak samo, to tak samo. To jest jakiś symulator bycia youtuberem. To nie wiem, dużo grałem w takie symulatory, ale nie wiem, czy to jest akurat ten dokładnie. No to dam na średnie, niech będzie na średnie. Kolejna gra, symulator publicznej łazienki. Ja z tej gry nagrywałem wczoraj odcinek i on już jest na kanale, w sensie między innymi z tej. To jest tragiczna gra, ja daję, że to jest tragiczna, bo ludzie tam takie rzeczy po prostu robią, że to jest szok. Nie polecam wchodzić do tej gry, serio. To nie znam, to nie znam, to jest to, jak to się nazywało? Ta gra, gdzie był snap taki, wiecie, gdzie się snapy wysyłało i w ogóle. To też kiedyś dużo nagrywałem tego na drugim kanale. Dam na fajne, bo w sumie spoko jest ta gra. Mamy Obby, czyli ucieczka od Barry'ego nauczyciela. No nie wiem w sumie, bo to takie, a no dobra, mogę dać na średnie, albo nie no, dam na słabe w sumie. Wszystkie te gry o Barrym to są na jedno kopyto i po prostu się zmienia tylko postać Barry'ego, na przykład nauczyciel, policjant i tak dalej, i tak dalej, a cała reszta jest tak samo, więc trochę bez sensu. Break In, no to to jest nawet No dobra, nawet fajna gra mogę powiedzieć, grałem chyba raz. Survive the Killer, no to może z dwa razy, trzy razy pograłem. Daję na średnie, bo w sumie spoko gierka nawet. Da Hood, okej, no w sumie nie gram w tą grę. W Da Hooda grałem może tylko raz i mi się za bardzo nie podobało, ale ludzie zrobią śmieszne TikToki z tej gry, więc w sumie daję na fajne, bo za te TikToki to akurat spoko. To w ogóle nie znam, ja strasznie dużo gier nie znam, nie wiem, tyle czasu gram w Robloxa, nie znam w ogóle gier. Tego też, Blox Fruit to już było, to nie wiem. 3008 to też jakiś horror, nigdy w niego nie grałem, więc daję tutaj. To nie wiem, co to jest, matko jedyna, ja w ogóle gier nie znam, to jest jakaś tragedia. Dobra, mamy Barry'ego, to jest też jakiś Barry przerobiony, więc nie wiem, daję na słabe, na to samo co ten nauczyciel Barry. Tower of Hell, Jezus, nienawidzę tej gry, zawsze się wkurzałem, kiedy w to grałem, bo nie potrafiłem tego obby nigdy zrobić, więc to tragiczne, to jest tragiczne. Dobra, to jest jedzenie jakby takie innych graczy, spoko, kiedyś to chyba nawet nagrywałem, daję na średnie. Co to jest? Tower Defense, coś tam, coś tam, to jest ta gra o Skibidi Toiletach, czy coś w tym stylu? Nie wiem, wydaje mi się, że tak, nigdy w to nie grałem, ale dałbym na tragiczne chyba <laughs> szczerze. To jest ten symulator siłowania się na rękę, to dam na średnie. Co to jest za gra? Ja ją kojarzę z tą wiewiórką, ale nie mam pojęcia, co to jest. Czy to nie jest jakiś symulator bycia zwierzętami? Tak mi się wydaje, że to właśnie jest to, jakieś w to grałem chyba. Dam na średnie, bo nie jestem pewien. Gacha Online, nie wiem, nigdy nie grałem. To jest Deadball, dobra, to jest jakaś inna gra, ale podobna do tej też daję na bardzo fajne. Tutaj jest oryginalny Barry i oryginalny Barry jest spoko, więc dam na średnie. Okej, to jest to, Spray Paint. Tutaj dużo shortsów nagrywałem z tej gry i w ogóle dosyć sporo w nią grałem, więc daję na fajna w sumie, bo nawet spoko shortsy mi wyszły z tej gry. Tego nie znam, Berry Avenue, no nie wiem, grałem parę razy, ale jakoś mi tak nie przekonała za bardzo. Dam na średnią, no niech będzie na średnią. O, to jest bardzo fajna gra, ostatnio z nią nagrywałem, kiedy był odcinek, że satysfakcjonujące gry na Robloxie, to jest właśnie bardzo satysfakcjonująca gra. Dam na fajną, średnią, dam na średnią może. Albo dobra, na fajną niech będzie. Okej, tego nie znam. To jest jakiś pewnie symulator restauracji, ale nie grałem w to. Kojarzę to, ale nigdy nie grałem. Islands to nie grałem. Obby, ale na rowerze. No dobra, kiedyś bardzo lubiłem tą grę, daję na fajną albo bardzo fajną, dam na bardzo fajną. Chociaż matko jeden, tak jak ja dawno nie grałem w tą grę w ogóle. O wielu grach już zapomniałem tutaj, które są. To jest jakiś symulator siłowni, wygląda śmiesznie w sobie ta ikonka dosyć, nie wiem czemu, ale mnie śmieszy ta twarz Sigmy, ale nie grałem w to, więc daję tutaj. Welcome to Bloxburg, no dobra, to jest w ogóle taka ikoniczna gra. Bardzo dużo kiedyś jej nagrywałem, daję na arcydzieło, w sensie bardzo dużo. No był taki okres, gdzie dużo nagrywałem właśnie tego Bloxburga, ale możliwe, że nie pamiętacie, bo to było na głównym kanale i dosyć dawno temu, z 2 lata temu. Obby kreator, że możemy tworzyć obby, no to nie wiem, na średnie może dam, no niech będzie na średnie. To jest to, co się gra z przyjacielem, jakby takie obby zespołowe, ale nie wiem, grałem w to raz chyba, ale nie pamiętam w sumie, jak mi się grało. Dobra, daję, że nie grałem, bo nie pamiętam. Brookhaven, no to tutaj nie mogę dać inaczej niż na pierwsze miejsce, no Brookhaven zawsze musi być na pierwszym, Brookhaven zawsze będzie w moim serduszku, oczywiście, nawet stworzyłem piosenkę o nim. To jest taki mega popularny obby na Robloxie, ono jest jednym z najpopularniejszych w ogóle, kiedyś bardzo dużo w nie grałem, dałem na bardzo fajne w ogóle. Klub Roblox, nie wiem, nigdy w to nie grałem, ale wygląda, jakby to była jakaś gra dla oderów i jakichś randkowiczów, więc <laughs> nie wiem, Daję, że nie grałem chyba. W to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem, w gry o samochodach ogólnie raczej nie gram. To też nie grałem, to jest obby, ale takie rysowane, w sensie, że możesz rysować jakby sobie poziomy. To z tego nawet nagrywałem, to jest dosyć fajna gierka. Okej, podróbka Minecrafta, w sensie na Robloxie jest dużo takich podróbek Minecrafta, <laughs> więc nie wiem w sumie, jakbym to mógł ocenić. No raczej daję na tragiczne, tak szczerze mówiąc, bo nawet niezłe są takie gry, ale one bardzo naciągają na Robuxa, a poza tym jest mega dużo takich gierek na Robloxie i one wszystkie wyglądają tak samo, więc to jest akurat na tragiczne. Tego to nie znam, tego nie znam, tego nie znam, tego nie znam. O, to jest bardzo stara gierka w ogóle, to jest takie klasyczne chowanego. Jest to średnie też, w sumie całkiem niezłe. Tego nie znam, tego nie znam. Co to są za gry? Dlaczego ja tyle gier nie znam? Ja jestem w ogóle w szoku, przecież ja tyle lat gram w Robloxa i ja nie znam takich gierek. Murder Mystery 2, dobra, bardzo lubię, więc daję na arcydzieło nawet. Myślę, że mogę dać na najlepszą. Najlepsza opcja, dobra, w to nie grałem. To jest Sheriff versus Morderca, to jest coś podobnego niż właśnie jak Murder Mystery 2, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Dałbym na tragiczną w sumie, bo to jest podróbka Murder Mystery, więc daję na tragiczną. Metro Life nie grałem. O matko jedyna, to jest Like or Pass, coś takiego. To od kilku dni to jest w ogóle bardzo popularna gra, to jest jakaś gra o randkowaniu, więc to jest w ogóle dziwne, że takie coś istnieje na Robloxie, bo teoretycznie powinno być to zakazane. Ja w to nigdy nie grałem, ale może spróbuję zagrać i wtedy to ocenię. Nie wiem, dziwny temat na grę. Ja w to nigdy nie grałem, ale widziałem, że dużo osób gra. Okej, wybieramy, że jesteśmy mężczyzną. Fajnie, no i co teraz? Bo nie rozumiem za bardzo. A jakaś rundka się zaraz zaczyna. Aha, czyli my tu będziemy między tymi graczami wybierać, naprawdę? O matko jedyna, masakra, po prostu masakra. Myślałem, że to między botami będziemy wybierać, a nie między prawdziwymi graczami. Jestem ostatni w kolejce. Okej, ciekawe, czy ktoś mnie będzie chciał poznać, czy nie. My tu coś w ogóle musimy pisać na czacie, czy o co tutaj chodzi? Okej, ta pani będzie wybierać spośród nas, a ja rozumiem, że my się po prostu musimy jak najlepiej przedstawić, tak? A nie, my się tu nawet nie przedstawiamy, ona nas tylko po wyglądzie ocenia. Patrzcie, jak wszystkich odrzuca w ogóle, ej! Naprawdę? Dlaczego ona wszystkich odrzuca? Może mnie nie odrzuci, co? Może właśnie ona widzi mnie na końcu tej kolejki i dlatego wszystkich odrzuca, żeby mnie nie odrzucić. No dobra, tego przyjęła akurat, a mnie? Odrzuciła mnie, czyli tylko przyjęła pewnie swojego kolegę, który dostał złoto, okej. Więc ta gra jest dosłownie o randkowaniu, dziwna. Jakby nie to, że przegrałem w tamtej grze, to bym dał na średnią, ale <laughs> przegrałem, więc daję na słabą. Ja tak serio to bym i tak dał na słabą. Co to jest za jakieś randkowanie w Robloxie, no? W to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem. Work at the Pizza Place. Bardzo stara gra i bardzo fajna, dałbym nawet na arcydzieło. Tego to nie znam, tego nie znam, tego nie znam, tego nie znam. Pet Simulator 1, o Jezu, dobra, daję na arcydzieło. To jest gra dzieciństwa, ja kiedyś tak dużo w to grałem. Ja byłem chyba najlepszy w Polsce w ogóle, bo miałem najlepsze pety w tej grze. A miałem dosłownie 10 lat, więc ja nie wiem, jakby ta gra nie umarła, to w sumie by było fajnie. Pet Simulator 2 też lubiłem dosyć tą gierkę, ale no na arcydzieło nie zasługuje. Dam na fajne. Pet Simulator X, no tragiczne, albo dobra, nie no, przynajmniej na słabe, przynajmniej na słabe, nie lubię tej gierki za bardzo. Dobra, w to też nie grałem, w to też nie grałem, w to też nie grałem, Speedrun 4, okej, fajna gierka w sumie. Albo nie, bo ze Speedruna 4 to była pierwsza gierka, w sensie inaczej, jak ja nagrywałem pierwszego shortsa swojego, który się wybił, tak, To właśnie on był z tej gierki, więc w sumie dam go na arcydzieło, dobra, niech będzie, bo zasłużył. Gdyby nie ta gierka, to pewnie bym nie nagrywał teraz. Okej, tego nie znam, tego nie znam, tego nie znam, tego nie znam, tego nie znam. I pomyśleć, że aż 6 lat gram w Robloxa i ja nie znam tylu gierek po prostu, to jest jakaś masakra. Roblox Drama, widziałem kiedyś jakiś odcinek z tej gry chyba, dam na średnie. Tego nie znam, Livetopia. Livetopia jest spoko w sumie, dam na fajne, ale chociaż chyba, że nie, no na bardzo fajnie to nie, to aż tak to nie. Czerwony versus niebieski chyba to jest takie obby, ale nie wiem, nie jestem pewien, dobrze nie grałem. Historia o wakacjach, w sensie jakieś takie story, nie wiem, nie grałem w to nigdy, w to też, w to też. O, w to grałem, to jest wychowanie tego, flopy. No dam na fajne, całkiem spoko ta gierka. I teraz mamy do ocenienia ogólnie Robloxa chyba, po prostu całego Robloxa mam ocenić, to to arcydzieło. W sensie jest dużo rzeczy, które są głupie akurat na Robloxie, ale <laughs> no dałem na arcydzieło, no bo gdyby nie Roblox, to by nie było żadnych fajnych gier. To już ocenialiśmy i to już ocenialiśmy, więc udało nam się cały ranking zrobić. A teraz w ogóle zobaczmy, jak ja to oceniłem te pół roku temu i czy wiele się zmieniło w moim rankingu. Okej, tak wyglądało moje top, czyli S+, czyli to jest najlepsze. Dałem tam Brookhaven, no to w tym rankingu też. Pet Simulator 1, okej, to tak wysoko nie dałem. Legends of Speed, czemu ja to dałem na najlepsze? Przecież to wcale nie jest taka fajna gierka. No dobra, Map City to się zgadzamy. Okej, Speedrun 4 to pewnie pomyślałem to samo właśnie i dlatego tak wysoko dałem tą gierkę. No dobra, czyli niewiele się w sumie zmieniło w moim rankingu, oprócz tego, że nie znam praktycznie żadnej gry. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał gierki takie, co się nagrywał gierki, nagrywał normalne odcineczki z horrorów na Robloxie. Więc do zobaczenia jutro i pa pa!